Cześć, jestem Bartek ze Skalnika. Dzisiaj przygotowałem Wam kurtki hardshellowe marki Arc'teryx. Opowiem, dlaczego jest ich tak wiele, czym się różnią. Serdecznie zapraszam. Odzież marki Arc'teryx można podzielić ze względu na kolekcje, w których została wyprodukowana. Nas, outdoorowców, interesują trzy: Ascent, Essentials oraz Traverse. Kurtki goreteksowe hardshellowe w tych kolekcjach to odpowiednio Alpha, Beta oraz Zeta. Kolejnym sposobem na podział kurtek Arc'teryx są warunki pogodowe oraz aktywność, do których dany model został zoptymalizowany. Możemy rozpoznać to po dwuliterowym skrócie w nazwie produktu. Skrót SV w nazwie oznacza Severe Weather, czyli najbardziej wytrzymałe kurtki na najcięższe warunki pogodowe. AR oznacza All Round, czyli najbardziej uniwersalną odmianę w ramach danego modelu. Kolejna odmiana to LT, oznaczające Lightweight, czyli po prostu odzież lekką. Ostatnia wersja, najlżejsza w ramach danego modelu, to SL, czyli Super Light. Odzież ta często została pozbawiona dodatkowych elementów takich jak kieszenie w celu obniżenia wagi. Kolejna wersja to FL, Fast and Light, skrojona pod fanów poruszania się szybko i na lekko. Seria Ascent to najbardziej zaawansowany system odzieży w kolekcji Arc'teryx. Jego przedstawicielem jest kurtka Alpha, którą wykonano z najwytrzymalszych materiałów. Cała seria przeznaczona jest dla wspinaczy, a jej produkty będą doskonale współpracować ze wspinaczem oraz jego sprzętem. Seria Essentials to odzież, w której projektanci Arc'teryxa postawili na wszechstronność. Jej przedstawicielem jest uniwersalna kurtka Beta, w której z pewnością możemy się wspinać, a także wybrać na długi trekking. Seria Traverse została zoptymalizowana pod kątem wygody i komfortu podczas trekkingu. Materiały użyte do produkcji kurtek tej serii są lekkie i szybko schnące. Przykładem jest kurtka Zeta. Kurtka Alpha SV to najbardziej zaawansowana kurtka w kolekcji Arc'teryxa o technicznym kroju. Doskonale sprawdzi się przy wspinaczce, m.in. dzięki szeregowi akcesoriów, które w tej kurtce mamy. Przede wszystkim kieszenie wysoko na klatce piersiowej, dwie zewnętrzne i dwie wewnętrzne oraz jedna na ramieniu. Mamy dwie zapadki, które powodują, że kurtka nie podciąga się do góry, a także przy ściągaczach dwa plastiki, które będą blokowały kurtkę o uprząż. Dodatkowo kurtka jest kompatybilna z kaskiem, w związku z czym kaptur bez problemu na ten kask wchodzi. Pod pachami mamy wywieczniki, a kurtka jest bardzo wygodna. Kurtka Beta w wersji SL, czyli Superlight, to najlżejsza wersja tego modelu. W ramach redukcji wagi zrezygnowano z kieszeni wewnętrznych oraz z kieszeni na ramieniu oraz zastosowano membranę goretex Paclite. Zostawiono natomiast duży kaptur, który jest kompatybilny z kaskiem, co sobie sprawdzimy. Kask wędruje na głowę, kaptur wędruje na kask. Wszystko się zgadza. Kurtka Zeta AR, czyli All Round, to bardzo wygodna, uniwersalna kurtka trekkingowa. Kieszenie piersiowe umieszczono dość wysoko, tak aby zmieścił się pas biodrowy od plecaka. Pod pachami mamy wywieczniki, a na dole regulację za pomocą ściągaczy. Kaptur nie mieści już kasku, ale doskonale chroni moją głowę przed deszczem.
To już wszystko, co dla Was przygotowałem w temacie kurtek goreteksowych marki Arc'teryx. Jeżeli potrzebujecie więcej informacji, znajdziecie je na naszym blogu, a link do artykułu znajduje się pod filmem. Tymczasem dziękuję Wam za uwagę, do zobaczenia w następnym filmie.